Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Amok i zapraszam was na kolejną serię, na razie zastępującą brak filmów z Xboxa, ponieważ jak już powiedziałem w GTA, a może nie powiedziałem, albo powiedziałem w serii Age of Wulin, albo w Metin, z Metina, to nie mam na razie monitora do nagrywania z Xboxa i muszę się niestety przerzucić na razie na gry komputerowe, chociaż mój kanał jest tak jakby wyłącznie dla gier konsolowych, ale pomyślałem, że mogę go też stworzyć dla gier pecetowych. I dlaczego wybrałem grę Max Payne 2? Ponieważ w przyszłości chciałbym nagrać Max Payne'a trójkę i jedynkę mam już całą nagraną, wrzuconą na kanał. Dwójkę właśnie teraz zaczynam, a trójkę w przyszłości na pewno jak zakupię, to też nagram i przejdę. Więc dobra, jak widzicie, mam tutaj przywróć grę, no ale musiałem sprawdzić, czy to się ładnie nagrywa. Więc dobra, dajmy sobie nową grę i zobaczmy, co tu się będzie działo. Od razu mówię, że grałem kiedyś tą grę, ale już zapomniałem, jak leci fabuła, więc bez zbędnego pieprzenia przejdźmy sobie do gry. Oczywiście pierwszy game mode, czyli detektyw. Aha, gra jest po angielsku, ponieważ tutaj spolszczenie nie wiem, czy jest dobre, czy jest złe, ale angielski po prostu trzyma klimat, ponieważ jest lepszy. Więc dobra, dajmy sobie game mode i zobaczmy, co się będzie działo. Ja sobie szybko odpalę stoper, bo zapomniałem włączyć i zaraz powinna się załadować jakaś cutscenka.
<laughs> God, I turned out to be such a damsel in distress.
They were all dead. Love kills. Did I love her? Was there a choice? The past is a gaping hole. You try to run from it. The more you run, the deeper, more terrible it grows behind you, its edges yawning at your heels. Your only chance is to turn around and face it.
We are at the scene. Repeat, we are at the scene.
But it's like looking down into the grave of your love.
Check the area. Hold your fire.
Or kissing the mouth of a gun, a bullet trembling in its dark nest, ready to blow your head off.
We're losing him.
Multiple gunshot wounds, pupils blown, head trauma, God only knows what else.
He's in shock. Start two large bore IVs, get him to ICU stat.
He's not responding. This guy is a train wreck. We're losing him.
When I woke up in the hospital earlier tonight, I thought it couldn't get any worse. I opened my eyes, and everything slid into focus.
She was dead. I was hurt. My crime, what I had done, was like a hungry pit behind me. I had to run, get as far away from it as possible. The world was out of joint. I was hallucinating. I had to get away.
Max, the route's clear. Max is here.
Max, dearest of all my friends.
Payne? You need to get out of here the now.
Max, 911.
Max, sorry I left you.
Okej, jak widzicie, obudziliśmy się w szpitalu. I z tego, co pamiętam, czy nie pamiętam, czy może kojarzę, ale to jest pewnie kontynuacja poprzedniej części. Z tego, co pamiętam, tak się otwierało. Oczywiście painkillersy na sam dobry początek. Tu nic nie ma, to jakieś środki przeciwpłynowe. Nie, środki, nie, jak to się nazywa. Dobra. Oczywiście, jeżeli ktoś by się pytał, czym nagrywam w pełnych 60 klatkach.
What's going on? Max, about what happened.
Tak, coś się do mnie mówi. Oczywiście nagrywam to AverMedią.
Hello?
NYPD,
Anyone there?
Okej, tu
Back off, Payne.
tego nie mogę potwierać. Okej, nie mogę otwierać.
Max, answer me, Max!
What the fuck? Tak to jest przeszukiwać.
What are you so afraid of? What do you want from me?
Okej, mamy jakieś zwidzenia. O. Ja nie zapomniałem, że w tej części gry akurat twórcy pomyśleli o czymś bardziej ostrym. I nie będę tego cenzurował, ponieważ to nie jest aż tak aż ostre.
There was a blind spot in my head. A bullet-shaped hole where the answer should be. Call it denial. I wanted to dig inside my skull and scrape out the pain.
Okej. Tu mogę otworzyć, to jest dzwoni. Chciałem sobie jeszcze te poprzeglądać. Może akurat coś jest jeszcze. Painkillers. W sumie painkillersy powinienem użyć, bo... W którym się używało? Tabem chyba, tak? Użyjmy od razu dwie, będę miał z główki. Tu jeszcze powinno być, tak? Yeah! Tak wiedziałem, bo takie ten... Zawsze tam w takich czymś jest. Okej. Otwierajmy, na razie jeszcze nie odbieram. Okej, tu nic nie ma. Tutaj nic nie ma. Pewnie. Nie, nie. To jest jakiś kurde tam. Okej, odbierzmy.
Dr.
What?
Magdalena from ER. You can give away the bed you were holding for me. That detective we were waiting for was DOA. She's headed for the morgue.
Ktoś tu po mnie chyba idzie. A może nie idzie? W sumie nie wiem. Wow. Ta gra dla mnie zawsze była straszna. Jest straszna. Okej. Z tego co widzę, mamy już beretę.
I'll deal with Payne. He's as good as dead.
Freeze, NYPD!
Found him!
Proszę bardzo. Wiedziałem, że trzeba go zabić. Tak pomyślałem. Ponieważ faceci w maskach zawsze byli dla mnie ci źli. Okej, mamy już amunicję do pistoletu. No i co ty robisz? Kto to będzie sprzedał?
He's one of them. She's here to kill me.
Back off, Payne.
Winterson!
Wow, wow, wow. A, ale tu nikogo nie ma. To co ty miałeś? Zwidy? Tak, mieliśmy zwidy. Ła, co się do jasnej cholery właśnie stało? Przepchałem mnie szafka. Widziałem, że szafki lubią coś ostrego. Okej. Dalej. Od razu mówię, nagrywam to dzień przed. Czyli wy to oglądacie... Cholera jasna, nie wiem, który dzisiaj jest. Dzisiaj jest 19, 20 to zobaczycie. Chyba tak. Chyba 20 zobaczycie. To nie mogę tego pootwierać. To też pozamykane. Ja pieprzę, nigdzie nie mam dostępu.
Caught me. Their black van took me out of the city. The countryside was sickeningly pretty.
What?
The sun setting on a sweet summer day, rain sparkling on grass, birds in the trees playing.
Tu nic nie ma.
Ah, the Pink Bird Mental Institute.
Tutaj nic, nigdzie nie mogę pójść. Dobra, tutaj na razie pusto, więc trzeba chyba...
Mira's men pretended to be hospital ward.
Nie wiem po co ja to kliknąłem. Tak, dla picu. Okej, zjeżdżamy w dół, tylko gdzie my się udamy? Chyba wyjeżdżamy ogólnie z... Chciałem powiedzieć z hotelu. Ze szpitala.
Payne!
O! Pan Jim Bravura. Tak czułem.
You're not going anywhere. What happened out there? You did it. Internal Affairs is breathing down my neck. Did you do it? You killed her.
No, I can't.
What the fuck? I po panu Brawurze.
Bullshit!
Uuu, mamy przesrane. Obok nas jest jakaś butla z czymś.
What the?
What the fuck? Proszę bardzo.
They were after me. It was my
Nie no, w tym momencie to od razu byśmy zginęli na miejscu.
You can't run from your past. You'll end up running in circles. Until you fall back down to the same hole you were trying to escape from.
Jeszcze broń zgubiliśmy.
Only the hole's grown deeper.
No tak. Proszę bardzo. What the fuck? Nasze berety są tam. Ale my tam po nie nie pójdziemy, niestety. Jesteśmy bez broni. Jesteśmy bezbronni. <laughs> Haha. Tak. Okej, tu nic nie ma, tu nic nie ma. A czy my wszystko straciliśmy? Tak, wszystko straciliśmy, jasna cholera. Nie, nie da się nic zrobić. Uuu, pani porucznik, chyba.
I had tried to run from it, edit it out. Winterson was dead. I was a murderer.
Pani Winterson, tak. Tak, wiedziałem, że ona ma coś zimnego. Okej, kolejna scenka.
A false start. The hospital bed wasn't the beginning. It was past the point of no return. The fatal choice already made. And it would get worse before the end. The past is a puzzle, like a broken mirror. As you piece it together and cut yourself, your image keeps shifting, and you change with it. It could destroy you, drive you mad. It could set you free.
You, inside. Drop your weapons and come out with your hands above your head.
You'll see the choices you didn't know you'd made, like staying at work late to chat with a friend, instead of hurrying home to your family.
Fan out, people. Circle around. Cover all the exits.
Kissing her, I think of the cold laws of cause and effect.
Where are those extra units? Call the Central. We need every available unit here now.
I am afraid, but I start again from the beginning, trace my own steps to the scene of the crime.
Okej. Mamy chapter pierwszy, tamten to był prolog. No, zawsze na początku są prologi i zobaczymy, co tutaj się będzie działo. Tak, teraz już na pewno wiem, że to jest kontynuacja tamtej części, ponieważ w tamtej części pod koniec też właśnie spotkaliśmy kobitkę. Zapomniałem, jak ona ma na imię. Okej, New York.
I had wanted to be punished for what I had done, but Alfred Woden had kept his word. With his influence, ridiculously, I had emerged from my history of violence unscathed. A hero. I didn't thank him. I couldn't stomach it. I left the DEA.
I went back to where I had started out, back to the job, the NYPD.
Reported shots fired in the warehouse there, acknowledged.
It's mine. I'm on it.
10-4.
It wasn't a call for a homicide detective, but I knew the address. The warehouse belonged to Vladimir Lem. He was connected to organized crime. We went back a while, like brothers caught on opposite sides in a civil war. His words. I need backup.
Aha.
Unknown number of armed perps inside. Possible hostage situation.
Jakaś strzelanina.
10-4, backup is on its way.
I'm going in.
No tak, oczywiście Max musi się pakować pierwszy. Tak. Zauważyłem, że w tamtych czasach, 2003 rok, już pojawiały się pierwsze tak jakby odznaki nowoczesnej grafiki. Jak widzicie, odbija się obraz w kałuży. I to właśnie chyba zapoczątkowało erę takiej
With no way to deal with the past, I kept my eyes on the road, off the rearview mirror and the roadkill behind me. I chased lesser mysteries, other people's crimes.
nowej grafiki, tak. Yeah. Wolę się rozejrzeć przed tym. Tylko czekajcie, ja sobie szybko, tak na szybkości odpalę opcję. Zmienię sobie kontrolkę. Movement. Gdzie się zapisuje? A tutaj nie. Combat. O Boże, teraz będę szukał. W którym się zapisywało? Dobra, zapiszę tak, po prostu na pierwszym miejscu. Będzie szybciej. Okej. Bo tu nie wiadomo, co nas czeka. A nie chcę zginąć na pierwszym miejscu. Wow. No tak, oczywiście pewnie, o właśnie, w telewizorze. I zauważyłem, że te screenshoty się pojawiły. A, te screenshoty. Te screenshoty mają nawet niezłą grafikę. Pam, param, pam, pam, ratatara. Czy tutaj coś będzie jeszcze ciekawego oprócz półek? Nie, nic nie ma.
Uuu. Proszę bardzo.
NYPD!
Whoa, easy, officer, easy. Just cleaning the place.
Mhm.
Come on, officer, it's all legit. I work for the Squeaky Cleaning Company.
Już dla mnie jest podejrzanym.
You didn't hear anything suspicious just now?
No, no. Oh, wait. <laughs> You mean the gun workshop upstairs?
Take me there. Move.
Sure, officer, if that's what you want. You know, officer, you cops got it easy.
Co robi? Co robi firma?
All you have to do is go to the crime scene and look around a bit. We're the ones who have to clean up that dead brains and guts and shit.
Firma sprzątająca w takim miejscu, tak?
Detective.
DT, huh? You know what I mean. <laughs> You get the credit, what do we get?
Right.
<laughs> Oh, yeah, you know what I'm saying.
Ja oczywiście mogę pewnie zastrzelić, no. Ale na razie nie wiem, czy jest podejrzanym, czy nie jest podejrzanym. W sumie z tego co pamiętam, to się F5 zapisywało, no ale boję się, że jak kliknę F5...
After you, detective.
No co, nie idziesz? Jedź!
Oh, detective, I've got something for you. Shoot! Shoot!
Tak czułem. Dobra, zabity. Kurde, tu zapomniałem. Jest zwolnione tempo. Ale może wyłączmy to.
The perps were masquerading as cleaners.
Proszę bardzo, nawet tak dużo już życia nam nie ubyło. Czekajcie, zobaczę to F5. Dobra, jest. Działa F5, szybki zapis. Mam nadzieję, że nie spieprzyło mi się nagranie, znaczy no, dźwięk, bo ja oddzielnie wszystko nagrywam. Czyli dźwięk z mikrofonu i obraz z dźwiękiem. Czy tu ktoś będzie? What the
I'm not a violent man by nature.
A dobra, przepraszam, to było tam.
Any
No ta szafka trochę podejrzanie wygląda. O, proszę bardzo.
clean the place, they should have more sense than to bleed on the
Proszę bardzo. Dziękuję. Po co go zabiliście? Czy on wam czymś zawinił? Jezus Maria. Właśnie dlatego podejrzewałem ich od początku. Okej, idziemy dalej. Odcinki będę robił takie 20-minutowe, ponieważ nie chcę robić dłuższych.
Apartment's waiting in the van. The hardware's in bag. As soon as the guys get Jackie Brown in there taken care of, we're done.
What the f? To spadło coś z góry.
Okay.
Proszę bardzo, ty masz chyba coś mocniejszego, co?
The room looked like a gun storage, but it had been cleaned out.
Okej. Tak, tu jest jakiś składzik broni. Tak czułem. Tak czułem, że tu jest jakiś składzik broni. Oczywiście piękny Maxiu w monitorku. Tak, w monitorku. Jakim monitorku? Czekajcie, tu jest... A, wódka... Wódka, borka. Borka.
The answering machine had a message on it.
Amunicja. Proszę bardzo. Telefon.
You've reached Annie Finn. I'm not here right now because I'm building.
F5, <laughs> żeby nie zginąć.
There's some nasty things that kill. So leave a message after the beep.
Tak, coś gadają.
You have one new message.
What tutaj?
Enough chit-chat.
Uuu.
Finish her.
Wait! The mob guys attacked us! I have no beef with you guys! You took them out! Listen, I work for Vladimir!
Honey, you work for no one.
What do you want? We can...
NYPD, drop 'em!
Uuu. No, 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 no. Ja was już wykończę.
Finish her!
Oh, God, no!
O nie.
Like all the bad things in my life, it started with the death of a woman. I couldn't save her.
After him! Don't let him...
A się wpieprzyłem? Okej. Z tego co myślę, to przyjdą następni, więc może lepiej się ulepszyć i zapisać. O, zgubiłem przycisk, dobra. Jest przycisk. Jest ciemno jak cholera i nic nie widzę.
There! Coward!
Fagat! Gincie skurkowięce. Skurkowance. Okej, okej. Może dalej przejdźmy? O, nie mam amunicji! Ty jeszcze żyjesz? Twój shotgun trochę daleko poleciał. Okej. No, zbierać trochę, zbierać trochę tutaj. Kurde, nie potwierałem tych szafek. W ogóle się da otworzyć? Da się otwierzyć! Otworzyć, amok, otworzyć. O, shotgun. Proszę bardzo. Mam amunicję do shotguna. Może się uleczmy i zapiszmy. Znowu powracam do opcji zapisywania co 5 minut. <laughs> Po prostu tak lepiej.
Come on, come on! Finally.
Wow! Wow! Mona! Tak czułem. Mona. Ona ma na imię Mona.
Mona?
Max, we gotta stop meeting like this.
What?
Mona! If you think nothing can get to you, you're lying to yourself.
What?
At best, you're temporarily dead. A lightning bolt can reanimate you without a warning.
Wow, wow, tam ktoś jest.
A tu nikogo nie ma. Nie. Tu nikogo nie ma. Ale wiecie co, w tym momencie sobie zapiszę i skończę odcinek, ponieważ nie chcę robić dłuższego. Wiem, że pierwszy odcinek z Maxa Payne'a jedyneczki wypuściłem 30-minutowy i Full HD, ale później zobaczyłem, że strasznie długo mi się to renderowało i odcinek według mnie był za długi do oglądania. A jeżeli wam się ten odcinek spodobał i chcecie więcej, a ja i tak wypuszczę więcej, ponieważ muszę zastąpić jakoś kanał jakimiś filmami, to zostawcie łapę w górę i tyle. I tyle styknie. Możecie zajrzeć też na Facebooka, który właśnie wam się wyświetli pewnie u góry ekranu. Więc do zobaczenia i do kolejnego odcinka, który nagram jutro, bo dzisiaj już mi się nie chce. Już chciałem wam tylko nagrać, żebyście mieli coś na 20. Więc do zobaczenia i na razie do kolejnego odcinka. Cześć!